On jest w toalecie teraz chyba. Wiesz chyba czemu?
A wiecie, że tak naprawdę brązowa to nie działa. To jest tylko mit.
Wiem, takie złudzenie umysłowe.
No.
Zasrałem monitor, tutaj pisze.
<laughs> Lol. <laughs> Nie spodziewałem się, ale bąka wyciągnąłem.
No i Smary. Kurwa, jaki śmiech.
Ja puściłem bąka. Jezus! Ja mam głupi śmiech. Co to było? No widziałem, co to jest. Weź, to nawet mnie nie dołuj tym.
Ale to nie jest żadna jakaś głupia japa czy coś w tym stylu.
A co?
No wiem, co to jest!
No co to jest w takim razie?
Szkoła.
No właśnie.
Uuu.
To straszne rzeczy.
Oglądaliście Projekt X?
Co?
Gówno. Projekt X.
Nie, nie oglądałem jakiegoś gówna.
To nie jest gówno, to jest najlepszy film na świecie.
No sam powiedziałeś, że to jest gówno.
Weź.
No ja się spytałem co, a ty powiedziałeś gówno. No to automatycznie znaczy, że nazwałeś ten film gównem.
Ech, o Jezus, o Jezus.
Widzisz, no i taka jest twoja inteligencja i wszystko we wszystkim.
Taka jest twoja logika, kurwa.